Poziom języka angielskiego nie jest ważny. Najważniejsze jest to, żeby być na poziomie komunikatywnym, a jeśli chodzicie do polskiej szkoły, uczęszczacie na te zajęcia z angielskiego, piszecie te kartkówki i testy i jakby zdajecie do następnych klas, to jesteście na poziomie komunikatywnym. Dzisiaj powiem troszeczkę o rekrutacji do programu FLEX. Kto nie widział poprzedniego filmu, to FLEX jest wymianą międzynarodową w pełni finansowaną przez Departament Stanów Zjednoczonych, na której miałam przyjemność być w 2016 roku. I więcej szczegółów jest w poprzednim filmie, który zalinkuję, albo jak będę potrafiła, to go wrzucę tutaj. Tak jak wcześniej wspomniałam, do tego, żeby złożyć aplikację, trzeba się łapać w ten przedział wieku, który możecie znaleźć poniżej na stronie, ponieważ chcę, żeby ten film był w miarę uniwersalny, więc jest to mniej więcej wiek licealny. Ja aplikowałam na przykład w trzeciej gimnazjum, jak jeszcze było gimnazjum, a wyleciałam w pierwszej liceum. A też niektórzy aplikowali w pierwszej liceum, wylecieli w drugiej. Więc to są zwykle właśnie dwa roczniki, które się łapią. Musisz się łapać na przedział wiekowy oraz mieć obywatelstwo polskie. I to są dwie rzeczy, które są potrzebne do tego, żeby móc w ogóle złożyć aplikację. Wspominałam o tym wcześniej, powtórzę to jeszcze raz, to nie jest wymiana edukacyjna, tu nie chodzi o Twoje oceny, to jest wymiana kulturowa, więc Twoje oceny mają być po prostu w porządku, mają nie sprawiać problemów, no bo jeśli sprawiasz problemy w Polsce i jedziesz na samych dwójach i trójach i jest ci ciężko, no to w Ameryce będzie ci jeszcze ciężej, jakby też nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć te takie swoje czwórki w górę, nawet jak wpadnie jakaś trójka, to nie ma problemu. Chodzi o to, że po prostu ogarniasz temat i tyle. I nie musisz być wcale najlepszy z klasy. Rzeczą, w którą wiele osób mi nie wierzy, dlatego chcę to mocno podkreślić, poziom języka angielskiego nie jest ważny. Najważniejsze jest to, żeby być na poziomie komunikatywnym, a jeśli chodzicie do polskiej szkoły, uczęszczacie na te zajęcia z angielskiego, piszecie te kartkówki i testy i jakby zdajecie do następnych klas, to jesteście na poziomie komunikatywnym. My nie jesteśmy w Polsce tego świadomi, ale w Polsce jest bardzo dobra edukacja, jeśli chodzi o język angielski. Ja teraz mieszkam w Anglii i widzę, jak słabo po angielsku mówią Włosi, Hiszpanie, Francuzi, jakby Europa Zachodnia. Okropnie. <laughs> Naprawdę, my Polacy jesteśmy znani z tego, że dobrze mówimy po angielsku. I w polskiej szkole na lekcjach angielskiego jest bardzo duży nacisk na gramatykę, więc my wszyscy myślimy, że nie umiemy mówić, boimy się mówić, że nic nie ogarniamy, bo poziom jest po prostu bardzo wysoki, a tak naprawdę ten poziom komunikatywny, kali jeść, kali pić, jesteśmy w stanie. Jeśli ogarniacie amerykańskie, angielskie memy, czy jakieś śmieszne filmiki, to jesteście w stanie się dogadać. Dużo większą barierą jest ta niepewność, ten strach przed mówieniem, niż faktyczne nieznanie na przykład struktury zdania czy słówek. Więc to jest kwestia po prostu przełamania się i każdy musi przez to przejść. Ja nigdy najlepszy z angielskiego nie byłam. Ja byłam w klasie, miałam 3 grupy z angielskiego i byłam w grupie średniej i do tego jeszcze byłam bardzo średnia w tej grupie średniej, więc jakby byłam taka najbardziej przeciętna. Coś tam kumałam, ale nie za specjalnie.
Najważniejszy element to są te dwa etapy, które będzie się przechodzić. Więc pierwszy to jest aplikacja, która wysyłasz po prostu maila z odpowiedzią na trzy pytania. I to są pytania w stylu opisz jakąś sytuację, w której, nie wiem, która była dla Ciebie wyzwaniem i jak z niej wybrnąłeś. Albo opisz sytuację, w której czegoś się nauczyłeś. Opisz sytuację, jakby tego typu, takie, żeby coś opisać, coś, co się wydarzyło, jakaś taka lekcja z życia, wiecie, o co chodzi. Oczywiście to się pisze po angielsku, dalej piszecie to w domu, więc jeśli potrzebujecie jakiejś pomocy, jakiegoś, nie wiem, słownika czy coś, tak jakby macie to do dyspozycji. To nie chodzi o to, żeby sprawdzić wasz poziom angielskiego, chodzi o to, żeby was poznać. Piszecie to po angielsku, dlatego że będą to czytać Amerykanie. I na podstawie tych trzech pytań oni zapraszają osoby do drugiego etapu. Żeby powiedzieć Wam w liczbach, podczas pierwszej edycji w Polsce zaaplikowało chyba około 2000 osób, coś takiego, mogę się mylić. Do drugiego etapu dostało się około 150 osób. Teraz jak Flex jest bardziej popularny, wydaje mi się, że może więcej osób aplikować, ale liczb tych nie znam, bo po prostu tego nie śledzę na ten moment. No ale jak dostało się te 150 osób, no to w Warszawie, Gdańsku lub w Krakowie, bo tam są miejsca, tam są biura chyba American Councils, czyli firmy, która odpowiada za Flexa. I tam się przyjeżdża. Co tam się dzieje? Aha, no i to jest drugi etap. I na tym drugim etapie jest parę elementów. Jednym to jest pisanie esejów. Znowu odpowiada się na takie trzy pytania, jak się odpowiadało na początku, tylko to już się pisze na sali. I przyznam Wam szczerze, że to była tragedia dla mnie. Ja nienawidziłam pisać po angielsku, strasznie mnie to stresowało. Ja, ładnie mówiąc, totalnie skopałam te trzy eseje. Ludzie tam, jak patrzyłam z boku, to pisali po prostu takie rozprawki, a ja napisałam, nie wiem, po trzy zdania i to jeszcze walnęłam tyle błędów, że się po prostu załamałam, myślałam sobie, że nie, nie mam szans, bo naprawdę to była tragedia. Jeśli chodzi o to, co ja tam napisałam, jakby w jaki sposób po angielsku, jakich słów użyłam, jakie błędy wstawiłam, plus jeszcze ja mam dysortografię, więc tam zestresowana nawaliłam tyle wyków, że hej. Więc byłam taka, dobra, nara, jakby mogę już stąd spadać, bo nic dalej się nie wydarzy. No ale wszystko było jednego dnia, więc przeszłam przez te kolejne elementy. Następnym elementem były rozmowy, to takie dosłownie 10-15 minutowe rozmowy, na których po prostu chcą Cię poznać. Zadają Ci jakieś takie pytania, co lubisz robić, bla, bla, bla. Zadają Ci też takie podchwytliwe pytania, na przykład mnie zapytali, co bym zrobiła, gdybym przyłapała moje młodsze host rodzeństwo, czyli na przykład jakbym miała rodzeństwo w Stanach i przyłapałabym je na, nie wiem, piciu alkoholu, to co bym zrobiła? No i to chodzi o to, żeby pokazać, zobaczyć Twój tok myślenia. Nie chodzi o konkretną sytuację, tylko o Twój sposób rozumowania. Albo na przykład jakbym zareagowała, gdyby na lekcji historii w Stanach coś by mówili o historii Polski i na przykład ja bym wiedziała, że to jest nieprawda, że to jest totalny bullshit. Jakbym zareagowała, co bym zrobiła. Pewnie chcieli wiedzieć, czy nie wiem, wstała, zaczęła krzyczeć, czy nic bym nie zrobiła. Jakby jaką jestem osobą, myślę, że takie pytania sytuacyjne dużo mogą pokazywać.
I tę rozmowę można przeprowadzić po polsku albo po angielsku. Oni tam Wam będą mówić, że to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to nie chodzi o to, żeby sprawdzić Wasz poziom języka angielskiego, tylko żeby się czegoś o Was dowiedzieć. Jeśli łatwiej jest Wam mówić o tym po angielsku, proszę bardzo. Ja na przykład zaczęłam mówić po angielsku, zestresowałam się i potem zmieniłam na polski. I nie było problemu. Ogólnie w Polsce chyba to się nie zdarzyło, bo tak jak mówiłam, my Polacy mówimy dobrze po angielsku, ale wiem, że na przykład, nie wiem, chyba z Mołdawii było parę osób, które dostały się, ale nie mówiły za dobrze po angielsku, więc na przykład były na początku wysyłane na taki miesięczny kurs języka angielskiego. Chyba był w Mołdawii czy tam w innym kraju, nie wiem, bo tam wiecie, z paru krajów ludzie się zjeżdżali i po prostu jakby doszkalali się z angielskim i potem jechali. Jakby naprawdę da się, co nie? Chodzi o to właśnie bardziej, kim jesteś, a nie jak mówisz po angielsku, bo dużo łatwiej jest się nauczyć języka niż zmienić swoją postawę i osobowość. Myślę, że najciekawsze było zadanie w grupach i to było bardzo cwane, bo posadzili nas w takich sześcioosobowych grupach, dali nam jakieś absurdalne zadanie, już nawet nie pamiętam dokładnie, co to było, jakieś tam, nie wiem, zareklamować jakiś produkt, czy tam wymyślić jakiś produkt, go zareklamować. To już mówię, nie pamiętam, to była jakaś głupota. Jakby, nie wiem, na potrzeby tego filmu mogę wymyślić, nie wiem, zareklamujcie krzesło czy coś. Jakby chodzi o to, żeby zobaczyć, jak pracujesz w grupie, jaką pozycję zajmujesz w grupie, czy zajmujesz pozycję osoby, która podrzuca pomysły, czy osoby, która krytykuje wszystko, czy osoby, która siedzi z boku i nic nie robi, czy pozycję lidera. Jakby pod presją czasu i jakiegoś zadania do wykonania często wychodzi to, jak pracujesz z innymi ludźmi. Ogólnie z grupy zwykle wychodziła, tej sześcioosobowych zwykle dostawała się tylko jedna osoba albo nikt. Z mojej grupy dostały się aż dwie osoby, czyli ja i moja koleżanka. No i my byłyśmy takie zacięte. To było potem, jak tak o tym myślałam, to myślę, że było to widać, że my obie miałyśmy takie cechy liderskie, że jakby przejmowałyśmy inicjatywę, ale pomimo tego, że przejmowałyśmy inicjatywę, to byłyśmy w stanie razem współpracować. Bo też nie chodzi o to, żeby być liderem i po prostu zagryzać wszystkich naokoło, tylko chodzi o to, żeby gdzieś móc poprowadzić grupę, ale również być otwartym na pomysły tej grupy i nie robić tego wszystkiego samemu i też umieć się jakby podzielić tą przestrzenią z innymi ludźmi, więc myślę, że o to chodziło w tych zadaniach, żeby po prostu zobaczyć, jakimi jesteśmy ludźmi i mam wrażenie, że to jest coś, czego nie da się udawać, bo jak masz presję czasu i wchodzisz w ten tryb wykonania zadania, to po prostu jesteś naturalnie sobą. I tam po prostu siedziała osoba i nas obserwowała i tyle. I potem prezentowaliśmy to nasze zadanie i na tym to się skończyło. I to chyba było wszystko. To były trzy elementy, które były drugiego dnia. No i potem po paru miesiącach dostawaliśmy telefon o tym, kto się dostał.
Może być pytanie, ile osób się dostaje. Ogólnie nie ma określonej liczby. Ja wiem, że na przykład przy pierwszej edycji było chyba około 20 paru miejsc, ale jak Amerykanie dostali nasze aplikacje, to zobaczyli, że naprawdę jesteśmy spoko i postanowili dać nam więcej miejsc. I wtedy z Polski pojechało aż 30 osób. To się zmienia. To się zmienia od tego, ile osób się nadaje. Jeśli jest jakiś fantastyczny rocznik, jest po prostu mega dużo fajnych osób, no to jedzie więcej. Jeśli jest jakiś, trafi się rocznik, gdzie gdzieś tam jest mniej osób, które po prostu wpasowują się w program, to mniej osób jedzie. Ja mówiąc o Flexie, często dostawałam takie pytanie, czy ciężko jest się dostać. Jakby to jest pytanie względne, bo cały ten proces trwał około roku. Jakby wymagał gdzieś tam zaangażowania, dużo też papierologii, dokumentów i to było bardzo upierdliwe, ale tego nie dało się przeskoczyć. Ale nie wymagał jakby specjalnie jakiegoś przygotowania. To nie jest tak, że musiałam się specjalnie czegoś nauczyć czy coś zrobić. Ja po prostu poszłam i byłam sobą. Odpowiadałam na każde pytanie szczerze i tyle. I jakby okazało się, że to jakby było wystarczające. Jeśli miałabym dać jakąś radę komuś. Na pewno fajne jest mieć doświadczenie we wszelkiego rodzaju jakichś, nie wiem, wolontariatach, nie wiem, projektach społecznych, takie, żeby było widać, że jesteś osobą zaangażowaną po prostu, że coś robisz więcej niż tylko chodzenie do szkoły i, nie wiem, odrabianie lekcji. Tylko, no ja na przykład byłam harcerką przez wiele lat, byłam również w sejmiku, dostałam się do sejmiku młodzieży. Co ja tam jeszcze robiłam? Brałam udział w jakichś innych projektach, coś tam przy Unii Europejskiej robiłam. Już nawet nie pamiętam dokładnie, ale jakichś takich dużo społecznych rzeczy, które pokazują po prostu, że lubię się angażować w to i no oni po prostu szukają takich osób. Ale to też nie jest tak, że nie wiem, przyjmą każdą osobę, która będzie w sejmiku albo będzie harcerzem, tylko chodzi o gdzieś tam o całokształt ciebie i tego, co robisz, i myślę, że nie ma jednej rzeczy, którą możesz zrobić, żeby się dostać na program. Tak naprawdę nikt nie wie dokładnie, na co zwracają uwagę, co jest elementem decydującym. I myślę, że to jest właśnie fajne, bo każdy ma szansę, przez to, że tak naprawdę nie wiadomo, o co <laughs> chodzi, to każdy może spróbować swoich sił i jak zwykle się mówi, na dole jest mój Instagram, jeśli macie jakieś pytania, to możecie do mnie śmiało pisać. Ciao!